Jestem z Marsa.
Kiedy mnie widzicie, to strach wam jeży włos. Kompletnie nie rozumiem was, bo fajny ze mnie gość. Jestem z Marsa. Ostrych kłów mi brak. Jestem z Marsa. I we frisbee gram od lat. Zapraszam na przyjęcie, nie marudź, tylko chodź, bo gotuję bardzo chętnie, niespodzianek będzie moc. Chętnie pizzą się podzielę, to mój smakowy hit. Szczeniaków cały szereg, taśmowo robię w mig. Jestem z Marsa i lubię pląsać, czy wiesz? Na Marsie. Masz u mnie, bracie, co chcesz. Zwą mnie Marvin, jestem z Marsa. La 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 li la la li li lo. Wypijmy lemoniadkę, podzielmy się miłością, lecz nie drwij z mojej czapki, bo mogę się zezłościć. Mam świetny laser wymierzony w twoją ziemię, groźny laser, więc lepiej mnie doceniaj. Jestem z Marsa. Bum siakalaka. Jestem z Marsa. Siakalaka. Boom.